Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Jarek, a ja was witam po długiej nieobecności nagrywania na YouTube'a z przyczyn, że tak powiem, prywatnych. Czekajcie, bo widzę, że czegoś nie zrobiłem na O B S. Będzie? Będzie. Jak zepsułem, to zepsułem, ale naprawiłem. Więc no. Ja może sobie tylko się napiję. Na waszych ekranach, jak i na moim. Ja i moje układanie tekstów. Five, na, fi, Five Nights at Freddy, Secret of the Mimic. Jest to gra, która wyszła w tym roku. Jest może jeszcze w fazie testów, ale ja nie, nie wiem. Nie do końca wiem, więc no. Kto mnie tu cholera pisze? Czekajcie chwilę, bo muszę im powiedzieć. Dobra, będą pisać najwyżej, nie będę pisywać. Ja sobie tylko zmienię jedną rzecz. Nie gram na kontrolerze. A mogę po polsku? Mogę, dobra. Audio. Ja chciałbym trochę muzykę. I nie poszedłem do łazienki. Nie poszedłem właśnie do łazienki, jak zanim zacząłem nagrywać. Nie z tym. Zacznijmy sobie. A! Ja mogę prowadzić! Oś fucking. Ja chciałem ten. A mogę kamerą ruszać? Mogę. Dobra, mniejsza z tym. A nie właśnie czym jesteśmy w Stanach, czy nie? Ja jak w różnych grach jadę, ja się wolę skupić na jednym punkcie. I przed sobą. A nie muszę prowadzić. Okej. No to ja nie wiem, po co w sumie dotykałem w ogóle tego. Dobra. <laughs> Dobra. Dobra, niech sobie pogadałem, ja w tym czasie napiję się znowu.
Muszę puszkę z piciem odejść bardziej dalej. Bo chcę widzieć y, czas y, nagrywania, żeby wiedzieć. Mm. Mm. Ja troszeczkę powinienem bardziej nagrywać od yy... Jezu, FNAFa. To się jakoś nazywało. Nie pamiętam teraz. Arnold Schwarzenegger. <laughs> Jest Security Breach. Powinienem nagrywać i wtedy dopiero to przejść. Ale nie grałem i nie mam planów. O Jezus. Ale za mi to. Troszeczkę przybliżę, podświetlić klawiaturę. Czekajcie, bo ja nie wiem, co pod jest jakim przyciskiem muszę przeklikać. Oczywiście. Może ja sobie sprawdzę tu. Option. Ale ja nie gram na... Dobrze, specjalnie wezmę chyba kontroler. Pada, kontroler. Ja nie wiem teraz, czy mam szukać, czy co. Aha, da się biec. A mogę jeszcze raz odpalić ten guzik?
Niech se pogada. A, nie chcę gadać dalej. Dobre. O, to jest close. Hmm. N. No w dupę kopaną. Tu. O. I no. <laughs> O w dupę. Hmm. Z tego co wiem, gra jest pod horror podchodzi. Ja horrorów nienawidzę, więc będę dar mordę. Lewy kontrol, dobrze. Więc jak będę dar mordę, będziecie słyszeć, ale spróbuję się nie drzeć. Mogłem iść serio przed odcinkiem do toalety. Dobra. Zaraz nagramy ten i zaraz najwyżej pójdę sobie. Aha, i tu mamy zapis. Drzwi mnie przestraszy. Dobra, dobra, ale give me a second. Ja do toalety muszę iść. Więc czek-, poczekajcie chwilę. Dobrze, jestem. Witam po cięciu małym, które miało miejsce <laughs> parę dni temu. Z powodów wiadomo jakich fizjologicznych. Przyznaję się tego. Au. Au. Źle. Dobrze, jo. O! Jest coś zaszło. Co to jest? mister Helpful. O, nie mogę.
Ja może jednak... Na pięćdziesiąt. O! Gdzie on jest? Tam. Ej, i, i, i się zepsuło. Bajo. A. A niech tylko mi coś wyskoczy teraz na ryja. To ja normalnie będę mordę przecież dar. Aha. A jak mogę zmieniać? No dobra, nie, no bo to jest pauza. Ja zaraz wymacam całą klawiaturę i ja znajdę odpowiedni przycisk. Give me a second. Ja muszę kontrolki zobaczyć najpierw. No bo ja nie wiem jak.
Tu mi się za bardzo serio nie podoba. Kto mi znowu pisze? Dobra, ja sobie teraz tak poprzechodzę tu i zobaczymy coś ciekawego. Szafa. Ciekawe, tak powiem brzydko, po chuj i szafa. Dobra, tam też. Ale ja na przykład nie wiem, co ja mam zrobić, żeby ten... Dzień dobry. Aha! Okej. Ale, czyli muszę mieć wszędzie jedynki. Dobra. Jeszcze raz. Give me a second. Eee, no to może nie chcę. Helper.
Retail, showroom, welcome room, warehouse, loading bay, admin wing, workshop, backstage. Zrobię to, bo ja muszę to rozkminić. Jest w ogóle spacja. Czyli tylko tyle. Ma, jo. Dobrze. Przepraszam bardzo, ale tu coś stało. Tam stał jakiś słoń.
O Jesus. No nie mam tego jeszcze. A jest napisane. Security, repair, creator, admin. Dave. Dave?
O, Jesus. Roof access, admin wing, manager office. Showroom. Dwa showroom. Jeden. No, welcome. Hmm. A. No dobra, zrobiłem. Wiedziałem. Ja nie wiem, czy... Może mi pani jeszcze troszeczkę ten? Tak to jest, jak się ma młodszą siostrę. Czekać, ile mi tu... Nie masz dla. Nie, no. Hop, niam. Chwila, moment, bo chcę zakończyć. Będzie krótki odcinek bardzo. Więc ja dziękuję, że byliście. Rozwikłaliśmy małą, tak powiem, zagadkę z tym gównem, że jest do upgrade'u. Co nieco wiemy, co gdzie jak też będziemy wiedzieć.
To, że tu chodzi jakiś wielki słoń, też wiemy. To też wiemy, więc w sumie z takich podstawowych rzeczy co i jak będziemy wiedzieć. Więc ja was zapraszam na kolejny odcinek, który nie wiem, kiedy się pojawi. Wii. Fun. <laughs> Więc dziękuję jeszcze raz, że byliście i do następnego i pa pa.